Jak to się stało, że cztery dziewczyny ze smykami sprawiły, że powstała nowa pana powieść?
To jest tak zawsze, że potrzeba takiego jednego momentu, kiedy coś zaskoczy w głowie, bo nawet jak człowiek ma napisaną gdzieś tam książkę, jakieś tam podwaliny książki, to może nie stykać. Mi ta nowa książka, czyli Morderstwo na Korfu, nie stykała bardzo długo i męczyłem się z nią i męczyłem. I pomyślałem sobie, że dobra, to zacznę pisać zupełnie co innego, ale zanim to zrobiłem, to usiadłem pewnego wieczoru i pomyślałem, koniec, nic nie będę tego wieczoru pisał, będę sobie oglądał rozmaite filmy, będę sobie słuchał muzyki. Włączyłem internet i znalazłem, ja lubię wynajdywać takie ciekawostki. Wpisałem sobie String Quartet, wpisałem nazwę jakiejś tam grupy metalowej, pomyślałem, ciekawe, czy ich w ogóle przerabiają, to był Dream Theater, jedna z najlepszych grup heavy metalowych. Ciekawe, czy ich przerabiają na jakąś muzykę klasyczną. I znalazłem cztery dziewczyny, które odczarowały mnie swoim występem. To będzie bardzo łatwo znaleźć na kanałach, gdzie się szuka takich rzeczy. Rewelacyjne i ja w ciągu tych 12 minut, bo one przez 12 minut grają swoją przeróbkę piosenki heavy metalowej, przez te 12 minut sprawiły, że ja poukładałem sobie w głowie całą książkę. One skończyły grać, ja zasiadłem i chociaż obiecałem sobie, że tego wieczoru pisać nie będę, zacząłem pisać, to już później poszło.
Czy one się dowiedziały kiedykolwiek, że znalazły się w powieści?
Chyba nie, wydaje mi się, że nie. Ja kontaktowałem się z nimi i bardzo, bardzo gorąco je pozdrawiam, jeżeli mnie słuchają. One wiedzą, że przerobiły tę piosenkę. Kontaktowałem się z nimi, ale myślę, że nie, to będzie dla nich duża niespodzianka, bo ja chyba nigdy nie napisałem im w sumie, że one są na kartach powieści. Nie, różne rzeczy im pisałem, czy by wystąpiły, czy nie, ale tego im nie napisałem.
To są Polki?
Tak, to są Polki, bardzo, bardzo zdolne dziewczyny. Z tego, co wiem, to one już nie grają. Niestety to był taki występ na zakończenie ich roku akademickiego. Znakomite talenty. Ja niestety żyjemy w kraju, w którym wiele talentów się marnuje, bo kończy się studia artystyczne i idzie się do pracy w ZUS-ie <laughs> albo za kasą, albo gdzieś. Bardzo żałuję, że my nie dbamy o tak fantastyczne talenty, jakie mamy.
O czym będzie trzecia powieść?
Trzecia książka to będzie kolejny kryminał, dalszy ciąg przygód Joanny i Betty, czyli znanej pisarki romansów i jej menadżerki. To będzie powieść, która tym razem będzie się toczyła w rytm wyliczanki dziecięcej. Nie powiem jakiej, żeby ktoś pomysłu mi nie ukradł zbyt wcześnie, ale jest kilka wyliczanek dziecięcych. Jest taka najpopularniejsza i na podstawie niej będzie bardzo dużo dziwnych wydarzeń, dwa trupy, jedno porwanie, a wszystko w rytm takiej, tak jak mówię, niewinnej dziecięcej wyliczanki.